Wielcy przywódcy narodów, zwycięzcy i pokonani. A wszystko to w unikatowych materiałach archiwalnych.
Cuba y la revolución cubana seguirían luchando y seguirían resistiendo.
Tylko teraz masz okazję odbyć ekscytującą podróż w czasie i spędzić jesień z Discovery Historia.
45 rok. W Europie Środkowej trwa wielki eksodus ludności. Setki tysięcy Polaków z Kresów zostało wygnanych ze swych domów na tułaczkę. Nowe domy czekały na nich na Śląsku i Pomorzu, w miejsce wysiedlonych Niemców. Ponad 100 tysięcy kresowiaków, wspominając z rozrzewnieniem Lwów, zamieszkało w Bytomiu. Kresowiacy w Bytomiu zostali na dłużej. Nie byli jednak sami, bo na peryferyjnych górniczych dzielnicach mieszkali tutejsi Ślązacy, odwieczni mieszkańcy tych ziem. Reaktywowany po wojnie klub nawiązywał do przedwojennego Bytomskiego Towarzystwa Sportowego Polonia, ale nowe barwy klubowe, czerwone i niebieskie pasy, przypominały lwowską Pogoń. Polonia nie była lubiana przez miejscowe, przeważnie górnicze kluby, ale wspólna gra kresowiaków i pierwszych Ślązaków w jednej drużynie powoli przełamywała tę wrogość. Bardzo dobrze wyszkoleni przedwojenni gracze lwowscy jak Michał Matias, pseudonim Myszka, Ryszard Koncewicz, zwany Faja, czy Stefan Szmiganowski, czyli Relu, przenieśli do Bytomia doskonałą technikę i fantazję w grze. Dzięki nim w 47 roku Polonia jako druga śląska drużyna po Ruchu Chorzów weszła do pierwszej ligi. W latach 50. Polonia była trzy razy wicemistrzem Polski, a w 54 roku zdobyła tytuł mistrza. W roku 61 na Stadionie Śląskim doszło do niezwykłego meczu. Mistrz Brazylii, FC Santos z Pele i Garrinchą w składzie, zagrał z reprezentacją Polski. Wprawdzie przegraliśmy 5 do 2, ale Jan Liberda, strzelec jednego gola, zachwycił swą grą brazylijskich graczy. Ale Polonia to nie tylko wspaniały atak. Prawdziwym filarem drużyny był Edward Szymkowiak, bramkarz klubu i reprezentacji, czterokrotnie wybierany na najlepszego polskiego piłkarza. Dziś Stadion Polonii nosi jego imię, a jego pomnik wita kibiców przychodzących na mecze. Lata mijały. Niedawny jeszcze piłkarski gwiazdor Lwowa i Bytomia Michał Matias został trenerem Polonii. Do starszych graczy dołączali młodsi. Do kresowego klubu coraz częściej przychodzili Ślązacy. Wśród nich wielu bardzo młodych, utalentowanych nastolatków, takich jak Heinz-Dieter Banas i Zygmunt Anczok.
Mieszanka doświadczenia i młodości przyniosła efekty. W 61. roku Polonia zdobyła wicemistrzostwo Polski. Rok później piłkarze Polonii stoczyli z Górnikiem Zabrze ciężką walkę o tytuł mistrza.
I wynik meczu ustalony. 2-1 wygrał Górnik, ale mistrzostwo zdobyła Polonia.
A Jan Liberda został piłkarzem roku. Po sukcesach krajowych przyszła pora na sukcesy międzynarodowe. Polonia jako pierwszy polski klub dotarła do drugiej rundy Pucharu Europy, gdzie przegrała z Panathinaikosem. Przyszedł 65. rok. Polonia zagrała w Pucharze Ameryki. W turnieju pokonali kolejno węgierski Ferencváros, szkocki Kilmarnock, angielski West Bromwich oraz New Yorker. W finale pokonali Duklę Praga, naszpikowaną reprezentantami Czechosłowacji, niedawnych wicemistrzów świata. Najlepszym piłkarzem turnieju został Jan Liberda. Polonia wystartowała w Pucharze Rappana, czyli dzisiejszym UEFA Intertoto. W drodze do finału pokonała m.in. francuskie Racing Lens, niemieckie Schalke 04 i belgijskie FC Liège. W finale zagrali z SC Lipsk. W Niemczech bez kontuzjowanego Szymkowiaka poloniści przegrali 3-0. Rewanż w Bytomiu był więc ciężki. Polonia strzeliła potrzebne jej do zwycięstwa 5 bramek i do dziś jako jedyna polska drużyna zdobyła europejski puchar. Lata 70. Sport na dobre stał się orężem propagandy. Zjednoczenia górnicze i hutnicze, milicja i wojsko, każdy z tych możnych mocodawców chciał mieć klub silniejszy niż inni. Kończył się czas takich drużyn jak Polonia, niezwiązanych z wielką kopalnią, milicją czy ministerstwem. Górnik robił karierę na arenie międzynarodowej, a Polonia spadła z ekstraklasy i przez ponad 20 lat balansowała między drugą a trzecią ligą. Dodatkowo przemiany gospodarcze po 1989 roku ostatecznie pogrążyły klub. Widmo bankructwa stało się realne. Wtedy ktoś wpadł na oryginalny pomysł. Ratunkiem miała być fuzja dwóch zubożałych bytomskich drużyn, Polonii i Szombierek. Pomysłodawcy mieli nadzieję, że dawne animozje odeszły w zapomnienie. Pomylili się. Fuzja skończyła się już po roku. Dopiero w 2006 roku, po ponad 20 latach, Polonia Bytom wróciła do ekstraklasy. Na przyszłość swojego klubu z największą nadzieją patrzą jego najwierniejsi kibice.